Dziękuję ci za to. Dziękuję ci za wspaniałą rodzinę. Za rodzinę, która nie uważa pieniędzy za najwyższą wartość i nigdy nie będzie. Dziękuję. Powodzenia, mój drogi. Powiedz Rośni prawdę. Powiedz jej, że jesteś synem Radzia Kurany. O Boże! Kiedy to się skończy? Kiedy będę mógł to powiedzieć? Im bardziej chcę to zakończyć, tym bardziej się wikłam. Co mam robić?